Cześć, witam Cię na swoim kanale Elegancka Kobieta w domu. Dzisiaj pokażę Ci swój przepis na pyszny włoski deser tiramisu, więc zostawaj ze mną i dowiesz się więcej. Nazywam się Wioleta Tymul i na tym kanale dzielę się z Wami radami i trikami, które pomagają mi zarządzać moim domem. Więc obowiązkowo dołączaj do grona obserwujących i razem stwórzmy społeczność zaradnych kobiet.
Ja zaczynam zawsze od tego, że przygotuję wszystkie składniki, złożę je wszystkie na stole, aby mieć wszystko pod ręką i móc już zacząć wygodnie pracować. Nam będą potrzebne kolejne składniki. pięćset gramów mascarpone, dwa opakowania biszkoptów Savoiardi. Bierzcie śmiało dwa opakowania, żeby wystarczyło. U mnie zawsze zostaje jeszcze później kilka tych biszkoptów do kawy. Także dalej cztery duże jajka, może być pięć jajek, sto gramów cukru. Ja korzystam zawsze z trzcinowego cukru, ale oczywiście może być też biały cukier. Dwa kubki mocnej kawy i też trochę kakao do posypania na końcu. I u mnie wystarcza właśnie tych składników na dziesięć dwanaście porcji. Też wszystko zależy od tego, w jakich szklankach, tak, będziecie te porcje, te właśnie układać to tiramisu, ale zobaczycie potem, ja pokażę właśnie swoje te kieliszki, które ja korzystam, aby szczególnie to wyglądało bardziej wyrafinowanie, żeby właśnie jak ja podaję ten deser, żeby to wyglądało elegancko. I jeszcze wrócę do składników. Żeby naprawdę to tiramisu smakowało dobrze, tak autentycznie po włosku, to bardzo ważne, aby po prostu kupić jak, naj, jak najlepsze składniki. Najlepiej, żeby one były oczywiście wszystkie włoskie. Jak wy widzicie, moje mascarpone jest włoskiej marki i także te Savoiardi ja się też staram kupować włoskie. Także bardzo, bardzo ważne, jaką korzystacie kawę. Kawa też musi być dobrej jakości, smaczna, ponieważ ona oczywiście będzie bardzo wpływała później na, na smak naszego tiramisu. I dopóki my rozmawiałyśmy, ja już tutaj w filmiku zrobiłam prawie całkowicie ten krem. Chcę tylko zwrócić Waszą uwagę na to, że zobaczcie, ja korzystam z mikseru. Oczywiście można to robić wszystko ręcznie i wymieszać to ręcznie. Może niektóre z Was wolą to tak robić, ale ja oczywiście <laughs> bardzo cenię sobie swój czas, dlatego dla mnie z mikserem to jest szybko. I zobaczcie, że ja korzystam z dwóch końcówek. Jedną ja ubijam białka, a drugą już korzystam na to, aby wymieszać mascarpone razem z żółtkami i już ostatecznie stworzyć ten krem. I tylko na końcu mieszam delikatnie łyżką, gdy już dodaję właśnie białka do podstawowego mojego kremu.
I już jest to tak naprawdę gotowe. Krem już mamy, możemy go spróbować i <laughs> przekonać się, że smakuje naprawdę pysznie. I zobaczcie, ja od razu bardzo lubię wszystko pochować i wszystko przetrzeć, aby po prostu później zostawić czystą kuchnię i żeby już po prostu do tego nie wracać. I teraz ja mam taką krótką chwilę na to, aby zrobić kawę. Ja mam ten aparat do kawy i powiem Wam prawdę, że od tego momentu, jak korzystam właśnie z tego aparatu do kawy, tiramisu ma lepszy smak, smakuje mi o wiele bardziej. I ja przygotowuję właśnie puchary, w których będę robiła tiramisu, a mój piesek właśnie ma ten moment, aby zrobić swój krąg w kuchni, sprawdzić, czy jest coś do zjedzenia. I właśnie w tym momencie mój telefon stwierdził, że już nie chce nagrywać mnie, dlatego ja tutaj jestem już bardziej zaawansowana ze swoim tiramisu, dopóki ja to zauważyłam w ogóle. I zobaczcie, ja tutaj robię takie warstwy i też tutaj mój <laughs> szczególny przepis to to, że ja dodaję amaretto, ale tylko jedną łyżeczkę do każdej porcji. Zobaczcie też, zwróćcie uwagę na te puchary, które ja mam. W ogóle możecie korzystać z takich deserowych pucharów. E, moje są troszkę inne, one są przeznaczone na jakiś alkohol, a te z lewej strony on, to są puchary na whisky. Zobaczcie, ja uważam, że to wygląda bardziej wyrafinowanie i elegancko, niż po prostu podawać w jakichś takich zwykłych miseczkach na zupę albo, albo w ogóle jakichś takich podobnych. Chociaż oczywiście alternatywnie możecie robić też w takich miseczkach. Ale to nam teraz właśnie bardziej się spodobały te puchary, to jest tak bardzo fajnie też indywidualną porcję od razu każdy ma i bardzo to dobrze nam się sprawdza. I chcę jeszcze zwrócić Waszą uwagę, że ja pracuję w rękawiczkach jednorazowych. Wiecie, powiem Wam, że to jest po prostu mój wynalazek <laughs> dla siebie, po prostu, bo kiedyś ja zawsze nie lubiłam w ogóle nic robić, nawet gotować mi się nie podobało, właśnie z tego powodu, że ja nie lubiłam tego uczucia mokrych rąk i kontaktu z jedzeniem. Dlatego dla mnie te jednorazowe rękawiczki są naprawdę wielkim odkryciem, bo po prostu ja korzystam z nich bez, bez żadnego oszczędzania. Po prostu jak się wybrudzą, to po prostu zdejmuję, zakładam nowe i tylko na końcu myję te ręce, więc, więc tak trochę oszczędzam sobie, bo zawsze miałam takie, taką suchą skórę e, po tym, jak zbyt dużo gotuję. I też jeszcze powiem Wam, że czasami ja nie mam wystarczająco czasu, aby zrobić właśnie całe, całą tą sekwencję, którą pokazuję Wam w tym filmiku, więc ja po prostu sobie dzielę to na dwa etapy. Jedną część to ja robię ten krem, odkładam go do lodówki i następnego dnia właśnie tak rozkładam warstwami do pucharów.
W ten sposób ja sobie po prostu zaoszczędzam czas i mogę właśnie zrobić te dwie rzeczy. Myślę, że jest to bardzo aktualne dla współczesnej kobiety, która musi pogodzić karierę oczywiście z swoimi obowiązkami w domu i też takim dążeniem do tego, aby wszystko było dookoła zadbane. I teraz właśnie chcę pokazać Wam jedno z najważniejszych punktów tego całego wideo. Może to nie będzie bardzo ekologiczne, ale na pewno to będzie bardzo praktyczne i u mnie to się sprawdza po prostu na sto procent. Ja biorę taką folię ochronną i zobaczcie, że każdy, każdy puchar właśnie nią owijam. Czasami też, wiecie, ja robię, teraz tutaj robię właśnie w tym filmiku klasyczne tiramisu, a ja bardzo często robię różne. I wtedy, bo ponieważ każdy członek rodziny ma troszkę inny, e, właśnie inny smak, tak? Można niektóre zrobić z alkoholem albo dla dzieci bez alkoholu. I później ja markerem czasami nawet piszę na tej folii, dla kogo to jest przeznaczone. I zobaczcie, ja robię zawsze tak, że oczywiście jest więcej tych porcji, więc kilka, tyle ile zjemy właśnie w ciągu tych kolejnych dni, wkładam do lodówki, a resztę ja jeszcze owijam właśnie folią aluminiową, ponieważ te puchary właśnie powędrują do zamrażalnika. I zobaczcie, owijam je dodatkowo po to, ponieważ ta zwykła spożywcza folia bardzo często pęka. Mogę także wziąć takie stickery i napisać na nich, co to jest, ale w tym wypadku nie jest to tak naprawdę obowiązkowo, bo po kształcie już to rozpoznamy. I jeszcze taka rada, że jeśli chcecie jeść tiramisu tego samego wieczoru, to po prostu nasączajcie biszkopty bardziej mocno kawą. A ja życzę Wam smacznego i miłego dnia.
Dzisiaj... Nie. <laughs> Więcej? No dobrze, niech będzie więcej. <clears throat> Dobrze.